When we speak about adapting to changes,
Kiedy mówimy o dostosowywaniu się do zmian, to czy dostosowałbyś jakoś swoich 7 sekretów?
would you adapt your 7 secrets in any way? I mean, Stephen Covey, the author of 7 Habits of Highly Effective People, wrote the book The Eighth Habit.
Stephen Covey, autor 7 nawyków skutecznego działania, napisał książkę Ósmy nawyk. Czy dodałbyś jakiś ósmy sekret do twojej książki?
Would you add any eighth secret to your book?
Absolutely. And in fact, I did in the Seven Secrets.
Oczywiście, zrobiłem to nawet w 7 sekretach.
It's the mystery that will unfold if you're in a dynamic relationship with your children.
To tajemnica, która się przed tobą odsłoni, jeśli będziesz w dynamicznej relacji ze swoimi dziećmi.
Podcast TatoNet.
Nie dajcie zbudować ściany.
Seks nie jest na dokładkę w związku.
Przyszedł ojciec i mówi: nie, nie, dasz radę, dasz radę.
Zaczął to wdrażać i zauważył, że nowe rzeczy się dzieją w relacjach.
Podcast TatoNet prowadzi Maciej Kucharek.
Dzień dobry, witamy w ojcowskim podcaście. Tak nam się pięknie składa, że mamy urodziny. TatoNet obchodzi w tym roku jubileusz 20-lecia i z tej właśnie okazji spotkamy się za chwilę z absolutnie wyjątkowym gościem. Dr Ken Canfield to założyciel National Center for Fathering w Stanach Zjednoczonych i autor książki 7 sekretów efektywnego ojcostwa, która odmieniła życie tysięcy ojców na całym świecie, także w Polsce. Ta książka została wydana 22 lata temu. My za chwilę porozmawiamy z doktorem Kenem Canfieldem o tym, czy 7 sekretów to wciąż recepta na ojcowski sukces. Hi Ken.
Hello.
Cześć Ken, cześć.
I'm very happy that you accepted our invitation.
Bardzo się cieszę, że przyjąłeś nasze zaproszenie, dziękuję.
Thank you again.
You're welcome. I'm delighted always to speak to Polish fathers and leaders.
Proszę, zawsze z wielką przyjemnością mówię do polskich ojców i liderów.
You published your book, The 7 Secrets of Effective Fathers, 22 years ago.
Opublikowałeś książkę 7 sekretów efektywnych ojców 22 lata temu.
After such a time, are that 7 secrets still valid in your opinion?
Czy twoim zdaniem po takim czasie są one nadal aktualne?
Absolutely. As you will find in fathering, much of the work that we do as dads is evergreen.
Absolutnie tak. Jak się przekonasz, będąc ojcami, wykonujemy wiele pracy, która zawsze pozostaje ważna.
In other words, it continues to show beauty despite the environment, despite the change.
Wciąż widać jej piękno, pomimo otaczającego środowiska, pomimo wszelkich zmian.
However, I will say as we grow in our culture, many things like war, like screen time, like issues that our children and future generations will face are much different.
Powiem jednak, że w miarę rozwoju naszej kultury, przy wielu sprawach, takich jak wojna, jak czas krzyku, jak wyzwania, przed którymi staną nasze dzieci i przyszłe pokolenia, trzeba podejść do tych zasad nieco inaczej.
So the application of those secrets has a different approach. And that is what I believe we need to discuss to make sure our fathering is current and applicable.
I o tym, moim zdaniem, powinniśmy porozmawiać. Chcemy jako ojcowie być na bieżąco.
That was one of my questions. Time changes.
To było jedno z moich pytań.
Over the last 20 years, we have experienced a real revolution.
Czasy się zmieniają. Przez ostatnie 20 lat przeżywamy prawdziwą rewolucję.
It seems for me to be much harder to be a father right now than it was 20 years ago, probably.
Wydaje mi się, że dziś być ojcem jest o wiele trudniej niż 20 lat temu.
What changes in our approach we should implement to make that 7 secrets still work for us?
Jakie zmiany w podejściu powinniśmy wprowadzić, aby tych 7 sekretów nadal dla nas działało?
Well, first, as you know, the most important thing that a father can do is recognize what he brings to the table, what he brings in his heart, in his manner, in his behavior.
No, po pierwsze, jak wiesz, najważniejszą rzeczą, jaką może zrobić ojciec, jest rozumienie tego, co on wnosi do rodziny, co wnosi swoim sercem, swoimi manierami, swoim zachowaniem.
And part of the beauty and the power of fathering is that children will challenge and bring change to that.
W ojcostwie i piękne i potężne zarazem jest to, że dzieci będą temu rzucać wyzwania i zmieniać.
If a father is adaptable and willing to change, what he can do in a dynamic way is apply those secrets.
Jeśli ojciec jest elastyczny i gotów na zmiany, będzie mógł nadal stosować te sekrety.
For instance, one of the secrets is commitment.
Na przykład jednym z nich jest zaangażowanie.
Now, a father's commitment may ebb and flow during the life cycle of the child, because when you have small children and the mother is nursing, the commitment is much different than when that young child becomes a teenager, and where a father is vitally needed during those times of change.
Zaangażowanie ojca może ulegać zmianom w trakcie cyklu życia dziecka. Kiedy dzieci są małe i opiekuje się nimi głównie matka, zaangażowanie ojca jest mocno inne niż wtedy, gdy dziecko staje się nastolatkiem. W tym okresie zmian ojcostwo jest mu bardzo potrzebne.
But the commitment that entails both the quality and quantity time, nevertheless, is the same.
Zaangażowanie, które wymaga zarówno ilościowego, jak i jakościowego czasu, pozostaje jednak takie samo.
And so as a father continues to yearly assess his fathering commitment, this is something that will endure despite the issues in the bigger culture that are facing him and his family.
Kiedy ojciec rok do roku ocenia swoje zaangażowanie, to musi ono być takie samo, bez względu na wyzwania, jakie stawia przed nim szersza kultura i jego rodzina.
<laughs> When we speak about adapting to changes, would you adapt your 7 secrets in any way?
Kiedy mówimy o dostosowywaniu się do zmian, to czy dostosowałbyś jakoś swoich 7 sekretów?
I mean, Stephen Covey, the author of 7 Habits of Highly Effective People, wrote the book, The Eighth Habit.
Stephen Covey, autor 7 nawyków skutecznego działania, napisał książkę Ósmy nawyk. Czy dodałbyś jakiś ósmy sekret do twojej książki?
Would you add any 8th secret to your book?
Absolutely. And in fact, I did in the Seven Secrets.
Oczywiście, zrobiłem to nawet w 7 sekretach.
It's the mystery that will unfold if you're in a dynamic relationship with your children.
To tajemnica, która się przed tobą odsłoni, jeśli będziesz w dynamicznej relacji ze swoimi dziećmi.
Many of our children will face challenges that we haven't faced.
Wiele z naszych dzieci stanie przed wyzwaniami, jakich my nie doświadczyliśmy.
And by us being open to that eighth secret, and how do we stay open to it?
Jeśli będziemy otwarci na ten ósmy sekret, a jak być otwartym?
By dialogue, by active listening, by attending to that child's mother.
Poprzez dialog, aktywne słuchanie, przez dbanie o matkę dziecka.
And we see in American culture the impact of divorce in families, unprecedented.
W amerykańskiej kulturze widzimy wyraźnie, jaki wpływ na rodziny mają rozwody.
And we have more shared parenting challenges than ever before.
To jest bez precedensu. Tylu wyzwań dzielonego rodzicielstwa nie było nigdy.
And when we understand how that mystery or that dynamic is going to change our application, and then we adapt to it, we are going to be an effective father.
Kiedy ta właśnie tajemnica, czy ta dynamika zacznie zmieniać nasze działania, staniemy się skutecznymi ojcami. W miarę rozwijania się w tym procesie nabywamy poczucia dojrzałości, a naszym dzieciom dajemy poczucie stabilności.
And so as we grow in this process, it actually brings a sense of maturity and also a sense of stability to our children.
Even if I agree, I would say that the growth hurts.
Mimo iż zgadzam się, powiem, że rozwój bywa bolesny.
Hurts sometimes. So, we sometimes also say that the fatherhood is like a marathon.
My czasem mówimy też, że ojcostwo jest jak maraton.
You start with an enthusiasm, you have a lot of power and all the good things in your But after a time, you need to look for a source of strength for yourself to endure the most difficult moments.
Zaczynasz z entuzjazmem, masz dużo energii i jak najlepsze myśli, Ale po pewnym czasie trzeba sobie poszukać jakiegoś źródła siły, żeby przetrwać najtrudniejsze momenty.
Where can we find that source of strength for us?
Gdzie możemy znaleźć dla siebie to źródło siły?
TatoNet has been novel and refreshing by saying we need fathers in groups who are willing to discuss the challenges.
TatoNet zrobiło coś nowego i odświeżającego, mówiąc, że potrzebujemy ojców w grupach. Jesteśmy gotowi rozmawiać o wyzwaniach, wrażliwości i otwartości.
Vulnerability and openness about those challenges is one of the best things you can bring to the table of your fellow fathers.
To jest najlepsze, co można wnieść do dyskusji z innymi ojcami.
And to the extent that we share much in the same way that mothers may share the challenges of having a young child, as our children mature, a man who's involved in a fathering group will have a sense of safety and protection that other fathers who are what we would call lone rangers will not enjoy.
Możemy sobie mówić różne rzeczy, tak samo jak matki mówią sobie różne rzeczy o wyzwaniach przy małych dzieciach na przykład. Kiedy dziecko dorasta, mężczyzna zaangażowany w grupie ojców będzie mieć poczucie bezpieczeństwa i ochrony, którego inni ojcowie, nazwijmy ich samotnymi jeźdźcami, nie będą mieli.
That's one way right there.
To jeden sposób.
When we meet with fathers in our groups,
Kiedy spotykamy się z ojcami w naszych klubach, tego typu spotkania odbywają się co miesiąc.
that kind of meeting takes part every month. We meet for 2 hours within fathers, and we speak about what's happening in our houses.
Przez 2 godziny rozmawiamy o tym, co się dzieje w naszych domach.
And I can say from my own experience, and when I'm meeting fathers,
Mogę powiedzieć z własnego doświadczenia, że kiedy rozmawiam z innymi ojcami, znów czuję, że jestem normalny, bo czasami problemy w domu wydają się ponad moje siły, a potem, kiedy siadam z innymi ojcami przy stole, mówią mi, o, ja mam w domu to samo, to czuję się okej, czyli to normalne, w porządku.
I feel that I'm normal again. Sometimes problems in my house seems to be bigger than me, but then when I sit with other fathers at the table and they say, oh, I have the same in my house, I feel okay. So that's normal. So we can do it. Okay, why not?
Yes.
Tak.
There is a saying that hungry wolves like lone sheep or sheep that's separated from the herd.
Jest takie powiedzenie, że głodne wilki lubią samotne owce, czy owce, które się oddzieliły od stada.
And to the extent that we separate ourselves and become lone sheep, we're vulnerable to the issues which the culture present that may overwhelm us, notwithstanding the challenges we're facing with our own children, wives, and family system.
Kiedy się odseparowujemy i stajemy samotnymi owcami, wystawiamy się na problemy, które prezentuje nasza kultura. One nas mogą przytłoczyć, możemy nie wytrzymać wyzwań, jakie mamy z naszymi dziećmi, żonami i rodzinami.
And so to the benefit of those fathers who are willing to meet and be transparent and vulnerable, that will be something that will distinguish you as an effective father.
Korzyścią dla tych ojców, którzy są gotowi się spotkać i mówić otwarcie, odsłonić się, będzie to, że staną się skutecznymi, wyjątkowymi ojcami.
TatoNet supports men in discovering their vision of fatherhood.
TatoNet wspiera ojców w odkrywaniu wizji ich ojcostwa.
How would you advise men in Poland how to discover that vision?
Co byś doradził mężczyznom w Polsce? Jak odkryć tę wizję?
Vision comes by listening and watching those things that your children are facing, and the adapting of that vision will again be an important point of what I call the flexibility within fatherhood.
Wizja przychodzi, kiedy człowiek słucha i obserwuje te rzeczy, przed którymi stają nasze dzieci. Przyjęcie tej wizji będzie wymagało tego, co nazywam elastycznością w ojcostwie.
We do know that one of the challenges all cultures who have been faced with technology is how do we monitor and make sure that screen time does not overwhelm and take place in a superseding way with the relational and the personal time.
Wiemy, że wyzwaniem we wszystkich kulturach mających kontakt z technologią jest kwestia tego, jak mamy monitorować czas spędzany przed ekranem, aby nie zdominował i nie zajął miejsca relacji oraz czasu spędzanego razem, osobiście.
And so there need to be boundaries and ideals set.
Muszą więc istnieć granice i pewne ideały.
And so for vision, what you need to do is constantly assess what is that vision and how has that changed.
Jeśli chodzi o wizję, trzeba stale określać, czym jest ta wizja i jak się zmieniła.
As your children begin to enter into other relationships with other children, what is the quality of those relationships?
Kiedy wasze dzieci zaczynają wchodzić w relacje z innymi dziećmi, to jaka jest jakość tych relacji?
Are those good friends?
Czy są to dobrzy znajomi, czy są to pozytywne relacje, czy może takie, które tobie jako ojcu wydają się już niebezpieczne, hamujące zdrowy rozwój twojego dziecka?
Are those positive relationships, or relationships that you know as a father by your own personal experience could be dangerous and upend that child's healthy development? And this is particularly true as boys and girls begin to interact during an age when there is a vitality, a desire to connect, which they may not be prepared for, particularly for boys mentally, to understand that commitment and easily fall into what I would call a trap of doing something easy as opposed to doing something right, which may be more difficult.
To jest szczególnie istotne, kiedy dziewczęta i chłopcy wchodzą w interakcję ze sobą w pewnym wieku. Pojawiają się pragnienia, życiowa siła, która każe im nawiązać ze sobą kontakt, a oni być może nie są jeszcze na to przygotowani, szczególnie chłopcy mentalnie nie rozumieją kwestii zobowiązania i dość szybko wpadają w pułapkę robienia tego, co łatwe, zamiast tego, co właściwe, co pewnie jest trudniejsze.
Searching for our own vision, it could be, of course, adapting to what my children
Szukając tej wizji dla siebie, powinienem oczywiście aktywnie słuchać moich dzieci, obserwować je cały czas.
say and listening actively to them and looking at them all the time. But again, isn't it looking into my own heart, maybe at a prayer or at a meditation, and asking myself what I would like my children would engrave on my grave when I'm dead?
Ale czy nie powinienem też patrzeć we własne serce? Może w trakcie modlitwy czy medytacji i pytać siebie, co moje dzieci miałyby napisać na moim nagrobku, kiedy umrę?
Something, the most important thing that would last in their hearts.
Szukać jakiejś najważniejszej rzeczy, która przetrwałaby w ich sercach.
Absolutely. A few fathers that I meet that are my age that now have grandchildren look back on their lives and said, I wish I would have spent more time at work.
Oczywiście. Niewielu znam ojców, takich już w moim wieku, którzy mają wnuki, patrzą na swoje życie i mówią: szkoda, że nie spędzałem więcej czasu w pracy.
I wish I would have spent more time in my hobbies and in my happy pursuits.
Żałuję, że więcej czasu nie poświęcałem mojemu hobby. Nie, zawsze mówią: szkoda, że nie poświęciłem więcej czasu na budowanie i wzmacnianie moich relacji rodzinnych.
No, they say, I wished I would have spent more time relationally building and strengthening my family with my children.
W tym sensie wizję zawsze trzeba przeglądać, bo ona jest dynamiczna.
And so to this extent, you're always reviewing vision because vision is a dynamic. What is so exciting is when that dynamic is lived within a living heart and has housing there, that makes something that you desire a reality because you're in tune, you're in sync with that child as we face, the trauma.
Ekscytujące jest to, że kiedy taka dynamika funkcjonuje w bijącym sercu i ma tam swój dom, to chcemy to widzieć w rzeczywistości, bo wtedy jesteś zestrojony, zsynchronizowany z tym dzieckiem. Kiedy doświadczamy dramatów, a jestem teraz szczególnie świadom polskiej rzeczywistości, graniczącej z krajem, który został podzielony i zniszczony przez obcą siłę.
I particularly have been concerned about Polish culture being in a place next to a culture that is being fragmented and destroyed by another power, and families are decimated.
Rodziny zostały zdziesiątkowane.
And just having that proximity also brings a concern and fear for Polish children that need to be talked about, that fathers can bring to the table healthy discussions about how do we
Kiedy coś takiego dzieje się w naszej bliskości, my też przeżywamy smutek i strach o polskie dzieci. O tym trzeba rozmawiać. To ojcowie muszą poruszyć taki temat w zdrowej dyskusji.
Jak reagujemy na sprawy, nad którymi nie mamy kontroli?
handle those things that we can't control? And what is our role as leaders to help those who are in need?
Jaka jest nasza rola jako liderów, aby pomóc tym, którzy są w potrzebie?
One of the secrets says that we as fathers should be the people in our house that would handle crisis.
Jeden z sekretów mówi o tym, że my jako ojcowie powinniśmy być w naszym domu tymi, którzy rozwiązują kryzys, bo kryzys nadejdzie tak czy inaczej w każdym domu.
A crisis would come anyway to every house. So our job is to be prepared and be patient and be stable to give our family a safe ground to grow.
Nasze zadanie to być przygotowanym, zachować spokój i być stabilnym, aby zapewnić rodzinie bezpieczne miejsce do rozwoju.
Absolutely.
Absolutnie tak.
The role of consistency is that when things that you don't expect happen, what is our response?
Nasza konsekwencja odgrywa ważną rolę. Kiedy dzieją się rzeczy nieprzewidziane, to jaka jest nasza reakcja?
As a father, because you are vested in that role and name, there is another father, a father that has spiritual power that he wants to endow you with as a dad.
Jako ojciec, ponieważ powierzono ci tę rolę i to miano, pamiętaj, że masz jeszcze innego ojca, obdarzonego mocą duchową, w którą chce cię wyposażyć, ciebie jako tatę.
And that consistency is so important and so good because the chaos and the turmoil that will face all of our children will beckon them to look for something that is consistent and predictable.
Taka stałość jest bardzo ważna i bardzo dobra, ponieważ chaos i zamieszanie, z którym stykają się wszystkie nasze dzieci, skłoni je do poszukiwania czegoś, co jest niezmienne i przewidywalne.
And that's one of the secrets that, again, distinguishes you.
To jest jeden z tych sekretów, które cię wyróżniają.
Are you willing to enter in and recognize crises will come, and that your response is to know this will pass, this will change.
Czy jesteś gotów przyznać i uznać, że kryzysy będą się pojawiały, a ty w odpowiedzi powiesz, to także przeminie, to się zmieni.
But in the meantime, when things are difficult, have we adjusted and said, we must do this and we must be prepared for this, because it will require you as a father to change the way that you are many times expressing your heart to your children.
Tymczasem jednak, kiedy jest trudno, musimy się dostosować i wiedzieć, że trzeba zrobić to, że trzeba się przygotować. To może wymagać, abyś jako ojciec zmienił dotychczasowy sposób wyrażania emocji wobec dzieci.
How do I know as a father if I am doing my role well?
A po czym poznam jako ojciec, czy dobrze wypełniam moją rolę, kiedy będę wiedział, że jestem takim ojcem, jakiego potrzebują moje dzieci?
When do I know that I am the kind of a father that my children need?
You'll know that by your children's recognition that they not only desire, but they benefit from your relationship with them.
Poznasz to po uznaniu ze strony twoich dzieci. Po tym, że nie tylko pragną relacji z tobą, ale że odnoszą z niej korzyści.
A father's best feedback are, first of all, those things in his heart that he knows he must do and must fulfill.
Najlepszą informacją zwrotną dla ojca są przede wszystkim te sprawy w jego sercu, o których on wie, że musi je wypełnić.
But others around him, like the mother of those children, is the team player that is the most important human asset.
Obok niego w zespole jest matka dzieci, jego najważniejszy sojusznik. Trzeba pamiętać, że matki mają inne podejście do tego, co ogólnie nazywamy rodzicielstwem.
Now, that's recognizing that mothers have a different approach to what we would generally call parenting, and we need to understand and respect that.
Musimy to rozumieć i szanować. Tym niemniej ojcowie także mają wyjątkowy wgląd w rozwój dziecka.
Nevertheless, fathers, too, have unique insights into that child's development. So in the broader sense, when fathers do not have a relationship with their child's mother, and I'm thinking of divorce or separation, other fathers and other family members who know the father and the children can be a huge benefit and asset as they maneuver through, as they trudge through, in many cases, difficult times.
Więc w szerszym sensie, kiedy ojciec nie ma relacji z matką dziecka, myślę tu o sytuacji rozwodu czy separacji, inni ojcowie, inni członkowie rodziny, którzy znają ojca i dzieci, mogą być bardzo pomocni, bardzo cenni, pomagając manewrować, przebrnąć niejednokrotnie przez te ciężkie momenty.
Jeśli jednak masz ten przywilej, że z matką dziecka łączy cię żywa relacja, to macie oboje najlepszy możliwy scenariusz.
However, if you have the privilege of having a dynamic relationship with your child's mother, that's the best possible scenario. So developing that relationship, of course, entails the fifth secret is loving the mother of your children.
Rozwijanie tej relacji, opisane w piątym sekrecie, oznacza kochanie matki twoich dzieci.
Even if she has done something that is disagreeable, still respecting and loving her is what a father must and should do if he is able.
Nawet jeśli zrobiła coś, z czym się nie zgadzasz, nadal szanuj ją i kochaj, bo to jest coś, co ojciec powinien robić, jeśli jest w stanie.
What I was going to ask you, it was more about how can I recognize that I'm doing my role well because I can see something's happening with my children, something's good.
Chciałem zapytać o to, po czym poznać, czy dobrze wypełniam moją rolę, bo kiedy widzę, że coś się dzieje z moimi dziećmi, czasem coś dobrego, ale powiedzmy, że jedno z moich dzieci jest agresywne, zbyt agresywne, to może robię coś źle.
Let's say, if I see that one of my child is aggressive or too aggressive, let's say, maybe I'm doing something wrong. And when I see my children really happy and willing to share and something else, maybe I should think to myself, okay, I'm doing my job well.
A kiedy widzę, że moje dzieci są naprawdę szczęśliwe i chętnie się dzielą, może powinienem pomyśleć sobie, okej, dobrze wykonuję swoje zadanie.
How can I recognize that I'm the father that my children really need?
Jak mogę rozpoznać, że jestem ojcem, jakiego moje dzieci naprawdę potrzebują?
The father in his heart, as he pursues the relational quality, will know if he is doing the right thing.
Ojciec w swoim sercu, dążąc do jakościowych relacji, będzie wiedział, że robi właściwe rzeczy.
What is so powerful is we have sacred literature that tells us that if we commit our hearts and we bless our children, and at the same time discipline and set boundaries for our children, those are the original designs of what another father, God the Father, has designed dads to apply.
Przepotężne jest to, że my, wierzący, mamy świętą literaturę, która nam mówi, że jeśli wkładamy serce i błogosławimy swoim dzieciom, ale jednocześnie dyscyplinujemy je i wyznaczamy im granice, to działamy zgodnie z oryginalnymi projektami, które stworzył dla nas ojców inny ojciec, boski.
And so that standard, above all, through God's Spirit, through the activity of another father in your heart, will lead you to do the hard things.
Ten standard poprzez Ducha Bożego, jak ja wierzę, poprzez działania innego ojca w twoim sercu, będzie cię prowadził poprzez te trudności.
For instance, an aggressive child may challenge you to say, have I been aggressive?
Na przykład agresywne dziecko może być powodem, abyś się zastanowił, czy ja byłem agresywny, czy zrobiłem coś, a może jest coś takiego w naszej rodzinie, co wywołuje tę agresję.
Have I done something, or is there something in our family heritage or system that brings out this aggression? If there is none, then you need to recognize this is something that your child has internalized and they need help in order to present both a calm and respectful behavior.
Jeśli nie ma niczego takiego, to uznaj, że to jest coś, co twoje dziecko sobie przyswoiło i potrzebuje pomocy, by zacząć się zachowywać spokojnie i z szacunkiem.
And this doesn't happen overnight.
To się nie stanie z dnia na dzień.
It takes consistent discipline and guidance from a father and his leadership to help an aggressive child break that aggression that's negative and direct that passion in ways that are positive.
Wymaga konsekwentnej dyscypliny i przewodnictwa ojca, który chce pomóc agresywnemu dziecku zerwać z tą agresją, która jest czymś negatywnym, i skierować tę pasję w kierunku, który będzie pozytywny.
And so the litmus test, of course, is the relational quality that you have and the feedback from others that is so important.
Papierkiem lakmusowym będzie tu jakość relacji, jaką masz, oraz informacja zwrotna od innych. To bardzo ważne, mieć otwarte serce i umysł na to, przez co przechodzą twoje dzieci.
So having open hearts and open minds to those things that your children are facing, again, is vital for your fathering, what we would call litmus test.
To niezbędne dla twojego ojcostwa. Nazwijmy to właśnie takim papierkiem lakmusowym ojcostwa.
Let's have a look at the end on the fatherhood from the sky view.
Na koniec spójrzmy na ojcostwo z lotu ptaka, powiedzmy.
Is in European fatherhood in better shape than it was 20 years ago?
Czy twoim zdaniem ojcostwo jest dzisiaj lepsze niż 20 lat temu? W USA, w Polsce, na świecie?
In USA, in Poland, in the world?
Well, I would say this.
Powiem, że żyjemy dziś w najlepszych czasach.
This is the best of times. You, TatoNet, have risen to give direction to something that has been dormant, expected, but not fully understood.
Wy, Tato.Net, nadaliście kierunek czemuś, co było uśpione, oczekiwane, choć nie w pełni rozumiane.
And so I would say for those that are involved in TatoNet, they're enjoying the fruits of conversation and connection that your fathers and grandfathers did not have.
Osobom zaangażowanym w Tato.Net powiedziałbym, że możecie się cieszyć owocami konwersacji i kontaktów, których wasi ojcowie i dziadkowie nie mieli.
And for them, it is the best of times.
Dla was to rzeczywiście najlepsze czasy.
At the same moment, we have more children that have been abandoned, abused, and fathers have abdicated.
Jednocześnie mamy coraz więcej dzieci, które zostały porzucone, doznały przemocy, które ojcowie porzucili, bo sami wpadli w ten kulturalny chaos, który mamy teraz wokół.
They are caught in this cultural chaos themselves. For them, it's the worst of times.
Dla nich są to najgorsze czasy.
And you see generationally how fatherlessness can impact and be in a negative way.
Jest to już widoczne pokoleniowo, jak negatywny wpływ ma brak ojca.
Currently, I'm working with incarcerated men in the United States.
Pracuję w tej chwili z mężczyznami w zakładach karnych w Stanach Zjednoczonych. Ci ludzie popełnili przestępstwa.
These men have committed crimes, and in the confinement of prison, it becomes a father to them.
Dla nich to więzienne odosobnienie staje się ojcem.
It disciplines them because they can't go anywhere.
Dyscyplinuje ich, ponieważ nie mogą nigdzie iść, nie mogą robić wielu rzeczy, jakie ty i ja i każdy wolny ojciec może robić.
They can't do the things that you and I and a free father can do. During that time, our hope is that they come to a recognition that there is something generationally that has impacted them, and their response has been negative.
Mamy nadzieję, że w tym czasie ci ludzie zrozumieją, iż miało na nich wpływ coś, co wpływa na całe pokolenie, a oni zareagowali na to w negatywny sposób.
And so as they are released from prison, I'm working with two groups of fathers.
Później, kiedy wychodzą z więzienia, pracuję z nimi dalej.
One group have had a spiritual change in their heart during their incarceration, and they have recognized, oh my, not only should I repent and feel sorry for the things that I've done, but there is a better way.
Teraz pracuję z dwiema grupami ojców. W jednej grupie są ci, którzy w trakcie odsiadki przeszli duchową przemianę, pojęli, że o rany, nie tylko powinienem nawrócić się i żałować rzeczy, jakie zrobiłem, ale istnieje także lepszy sposób życia, istnieje nadzieja na coś pozytywnego, ale to się nie ziści, jeśli nie potraktuję mojej roli poważnie i nie pójdę prostą, wąską ścieżką.
And there is positive hope out there, but that can't be realized unless I take my role seriously and walk the straight and narrow path. And then there are another group, again, that haven't had that experience and have done what has been expected of their crime.
Jest także druga grupa, która tego nie przeżyła. Ci ludzie odsiedzieli tyle, ile mieli odsiedzieć za swoje przestępstwa, ale kiedy wychodzą, w ogóle się nie zmieniają.
They've done the time for their crime, but they get out and they're no different because there hasn't been a change in the heart.
W ich sercu nie zaszła żadna zmiana.
And they do the recidivistic behavior that leads them back into prison.
Powtarzają swoje zachowania, które w końcu wtrącają ich z powrotem do więzienia.
And so these also are somewhat characteristic of fathers.
To także jest pewna charakterystyczna grupa ojców.
Are we going to be free?
Czy będziemy wolni? Czy będziemy robić to, co właściwe, co ma swoje duchowe korzenie i głębie?
Are we going to be walking in what we know is right that has spiritual roots and depth? Or are we just going to float along again and hope things will change with never really applying ourselves or our heart to that change?
Czy znów będziemy płynąć z prądem wydarzeń, mając nadzieję, że coś się zmieni, ale my sami nie zamierzamy niczego w sobie zmieniać?
That, I think, represents fatherhood too.
Myślę, że to także jest reprezentacja ojcostwa.
What Comes to my mind when I'm listening to you is that as a fathers, yes, we need to take the narrow path, and we need to look at our hearts day after day and checking whether everything is all right in our heart.
Kiedy cię słucham, przychodzi mi na myśl, że jako ojcowie musimy iść tą wąską ścieżką i patrzeć w swoje serce dzień po dniu, sprawdzając, czy wszystko jest w porządku, czy nadal jesteśmy zaangażowani w życie naszych dzieci, czy nie.
Are we still committed to our children or not?
Czy jesteśmy na właściwej ścieżce, czy nie.
Are we on the right path or not? It does not seem for me to be an easy way, to be honest.
Nie sądzę, żeby to była łatwa ścieżka, ale sądzę, że to jedyna ścieżka, jaką możemy iść, powinniśmy iść jako ojcowie.
Yes, but I think that that's the only way we can take, we should take as a fathers.
It is the right way, and the right way and the narrow way is not always the easy way.
To jest właściwy sposób. Ta właściwa ścieżka, wąska ścieżka, nie zawsze jest łatwą ścieżką. Dzisiaj ojcowie często cedują swoje ojcostwo na inne osoby z otoczenia.
Many times fathers defer their fathering to others around them. The school teacher and schoolmaster cannot be a father.
Nauczyciel czy dyrektor szkoły nie może być ojcem.
The coach cannot be a father.
Trener nie może być ojcem.
And I'm always taken back by John Paul's biography in this sense.
Zawsze mnie zachwyca biografia Jana Pawła, w tym sensie, że kiedy zmarła jego matka,
When his mother died and when he was motherless, it was his father, he said, who became his first seminary, his first teacher.
to ojciec, jak mówi, stał się jego pierwszym seminarium, jego pierwszym nauczycielem.
Not the church itself, but it was that personal relationship with his father that led him, one of the Polish leaders in all of history, to a place of authority and respect that then impacted billions, literally billions of others.
Nie sam Kościół, ale ta osobista relacja z ojcem doprowadziła go, jednego z największych liderów w polskiej historii, do pozycji szanowanego autorytetu, który miał wpływ na miliardy, dosłownie miliardy ludzi.
And as I take comfort in that and I ponder that, it tells me this: fathers, regardless of the challenges and the trauma you may have faced, you still are the dad, the papa.
Kiedy to rozważam, widzę jedno. To mi mówi coś takiego. Ojcze, niezależnie od tego, jakie stają przed tobą wyzwania i traumy, ty nadal pozostajesz tatą.
And when you take that difficult road, which may be hard, when you do it in the context with other men, other fathers, and to the extent other family members that can contribute, that will have generational change that will impact the future of Poland as well as the families within.
I kiedy idziesz tą trudną drogą, ale w kontakcie z innymi mężczyznami, innymi ojcami, innymi członkami rodziny, którzy też mogą coś wnieść, to czynisz tę pokoleniową zmianę, która będzie mieć wpływ na przyszłość Polski, jak i innych rodzin. W tym roku, 2024, TatoNet obchodzi swoje 20.
That year, 2024, TatoNet has its 20th birthday.
urodziny.
That's a beautiful date for us.
To piękny jubileusz dla nas.
Are there any wishes you would like to give us and all the men in Poland, considering fatherhood, of course?
Czy chciałbyś czegoś życzyć nam, mężczyznom w Polsce, w kontekście ojcostwa oczywiście?
Well, I would say happy birthday, and I would say simply this: it gets better as you mature and you look at your legacy and what has been accomplished through your feeble, humble work.
Oczywiście. Powiem wszystkiego najlepszego i dodam, że wszystko staje się lepsze, kiedy dojrzewacie i patrzycie na swoją spuściznę, na to, co udało się osiągnąć dzięki drobnej, pokornej pracy każdego z was.
It's overwhelming to see how this is affecting children and generations you and I will never see.
To oszałamiające, kiedy się pomyśli, jak to wpływa na dzieci i jak wpłynie na pokolenia, których ty i ja nigdy nie zobaczymy.
The power of fatherhood is It's also an expression of faith.
Siła ojcostwa leży także w wyrażaniu wiary, a kiedy wiara zapanuje w systemie rodzinnym, pokolenia, które się jeszcze nie narodziły, skorzystają na waszym przywództwie i na tym, że idziecie ową wąską ścieżką.
And when faith is applied within family systems, generations yet to be born will be benefited by your leadership in following that narrow path. So I say to TatoNet, its supporters and leaders, keep up that good work.
Mówię więc TatoNet, jego sympatykom i liderom, kontynuujcie tę dobrą robotę.
It is vital.
Jest ważna, będzie mieć znaczenie.
It will make a difference. When all around are looking for hope, you provide that hope of a healthy, positive future.
Kiedy wszyscy wokół szukają nadziei, wy ją dajecie. Nadzieję na zdrową, pozytywną przyszłość.
Thank you, thank you, Dr. Ken, for that words.
Dziękuję, panie doktorze, za te miłe słowa.
Thank you.
Dziękuję też za całą naszą rozmowę.
That will be the finish. So I would say thank you for our conversation and keep your fingers crossed and all the prayers for fathers in Poland and in all over the world.
Proszę trzymać kciuki i modlić się za wszystkich ojców w Polsce i na całym świecie. Dziękuję.
Thank you.
You're welcome.
Bardzo proszę i już się cieszę na kolejne zaproszenia, aby dołączyć do waszego corocznego święta i przy innych okazjach, kiedy nasze ścieżki będą się mogły skrzyżować.
And I look forward always to invitations to come and join you in this celebration annually and at other times when our paths can cross. So I say, God bless you, fathers.
Niech wam Bóg błogosławi, ojcowie.
Keep up that good work.
Kontynuujcie swoje dobre dzieło.
To był podcast TatoNet. TatoNet. Odkrywamy ojcostwo.